Hej, z tej strony Kapelusik. Dawno nie nagrywaliśmy, ale ostatnie odcinki dwa, które miesiąc temu nagrałem, były z innym kolegą, a teraz mamy kolejnego.
Takich bardziej... Yy... Dobra. Dzień dobry, widzowie. Co się dzieje?
E, jutro będzie z tym kolegą Secret Neighbor. Jeszcze sprawdzę przy okazji, czy się nagrywa, nagrywa. Dzisiaj Maka, bo ja nie mam odinstalowanego Sekreta, ale jutro obiecujemy, że będzie. No, no nie, nie w stu procentach.
Nie, mieliśmy dzisiaj iść do Mac... Mieliśmy iść dzisiaj do McDonalda, ale ten zaproponował, że sobie pogramy sobie na Steamie tego.
A jest wioska od razu, pa.
No to.
Od razu wiocha. Gdzie jesteś?
Czekaj, bo biorę te niebieskie.
Od razu wiocha jest.
Takie fajne.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No ja schodzę na dół.
Gdzie?
Czekaj, zobaczę.
Jesteś już w tej, w tej wiosce?
O nie. Nie, jestem przy jakichś skrzyniach, przy jakichś drzewach.
Okej, mam to. No po prostu chcemy wam coś pokazać tą grę.
A to jest...
Bo nie jest najgorsza ta gra.
A to jest strona tego słońca?
To nie wiem. Tam coś pokazuje.
A chodzi ci o ten domek, tak?
No takie domki.
Te domki.
Wood, dom, kol.
Dobra, jestem.
To.
Czy to ty?
Wiosce?
Bo ja mam tylko flowery.
Tak. Ja tutaj otwier- ja tutaj kradnę wieśniakom rzeczy.
Zebrałem flowery.
Mam, mam czternaście, mam piętnaście irona i nikogo nie atakuj, bo cała wioska na ciebie poleci. Człowiek.
A.
Na pewno tak łatwo ich nie pokonasz. Tutaj trzeba dwadzieścia pięć golda. Musimy przetrwać tą jedną, chociaż jedną noc, żeby chociaż było coś ciekawego.
No. Patrz, co ja mam! Patrz, mam kwiaty. A, ten.
Zbieraj coś ze skrzynek, jakieś jedzenie, rzeczy potrzebne do craftingu.
A zgadnij, kto mi zabiera.
To.
<gasps> Co ja mam? Nie, to nie. Nic nie mam, ale dobra. Y, patrz!
Zbieraj.
Mam kwiatki takie, cztery, cztery.
No. Czekaj, ja skraftuję workbench.
I mam takiego fajnego grzybka.
Workbencha skraftuję. A Minecrafta jakbyście chcieli, to też mogę nagrać, ludzie.
Mam grzybka i takie kwiatki.
Nie wiem. Chodźmy do tego domku z workbenchem. I R.
Dawaj na Bedrocka Edition.
Nie, ja nie mam tego.
Zebrałem jakieś coś.
Java. Java.
Roka, ze... jakiegoś roka.
Miał od... od...
O, moje kwiaty.
Ja nie mogę... A!
Coś.
Zapomniałem, jak się tworzy. Okej, nieważne.
It's a holiday.
Twórzmy jakieś rzeczy. No to potrzeba coś tam. No, z, z, zbieram. Musimy mieć coś na obronę, bo zaraz będzie noc.
Tutaj Mm. Ja nie wiem, co ja mam na obronę, tylko, tylko zbieram sobie kamienie i kwiaty.
Mogę tego wykopać? Nie, tego też nie mogę wykopać.
A to mogę. Szybko zbieraj coś, nie kwiaty, tylko drewno na przykład. Jeśli masz kamień.
O, odblokowało mi się ten. Mm, węgiel. Mam węgiel.
O, mam, ej, mam, ej, mam miecz diamentowy i ten. Ej, kradną, ej, oni mnie biją. Ej, bo ja im ukradłem najważniejszą rzecz i ja nie wiedziałem, że to jest ich najważniejsza rzecz. Spadam, sorry. Ale muszę iść. Bo mnie cała wioska ściga. Ile oni mają H P?
O kurde.
Czekaj, ja ich za załatwię, tych wieśniaków. Ej, są załatwieni. Ej, zabiłem wioskę. Ty to rozumiesz?
Masz!
Wioskę zabiłem. Mam di diamentowy miecz i ten. Złoty kilo. No nie mów, że zaatakowałeś, bo mam diamentowy miecz.
Piotrek, pomóż mi, musimy mu...
No, gdzie on jest?
Dobra, zajmij się.
Nie.
O, daj mi. Ty miał fajne rzeczy. Ma chleba.
Jest to bardzo trudna gra. Jeśli nie wierzycie, to naprawdę.
O.
To jest naprawdę trudna gra. Czekaj, ja tutaj robię ten. O. To to można dobrze zrobić na tym.
Gram w Minecrafta.
Na tym. Nie jestem na tym. Nieważne.
To jest nowa wersja Minecrafta.
<laughs> Minecraft dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Mogę...
To jest najnowsza wersja.
<laughs> Ja mogę wyrzucić tobie jedzenie?
To ty, Piotr? Nie. To jest jakiś bot.
Masz jakieś jedzenie?
Ty, a ty masz na łbie tą?
A masz jedzenie?
Mięso?
Pytam.
Mam tylko chleb.
No to, no to jak będziesz głodny, to zjedz. Ja sobie otwieram skrzynki za golda.
Dobra, ale chodź. Chodź, bo jakiś typek, bo jakiś typek jest na drzewie.
Ej, mam, ej, mam kapelusz. Chyba. Co to było? Nie, to był jakiś Robin Hood.
Mhm. Jakiś...
Okej, noc się zrobiła. Teraz każdy walczy dla siebie. Okej, otwieram bardzo drogą skrzynkę. Nie, nie mogę. Ej, latają te.
O kurczę.
Oj, na hita zdjąłem takiego potwora. Na hita. Ej, będę cię osłaniał. Ej, one tu nie mogą wejść chyba. Pana hita ściągam te. Na hita ich ściągam. Żyjesz? Ej, obronię cię.
Dobra, one!
Ja ich ściągam na hita. Te na, tych najsłabszych. Uwaga.
A, a ja mam ten. A ja mam drewniane siekierę.
Chodź. O, dobrze.
O masz!
Ej, uwaga! Atakuję cię! No, broń się jakoś kamieniem czy czymś tam.
No, umieraj! Umieraj! O.
Czymkolwiek się broni.
Mam siekierę, dobra, niech to jest.
Nawet jeśli to jest, nie wiem, kupa krowy, to i tak się broni.
Dobra, mam. Dobra.
No co ty we mnie rzucasz, człowiek? No, dobra.
Ich jest tu za dużo. To jest naprawdę tryhard.
Mam, mam czternaście.
Oni zaraz mnie zabiją. No ja idę sobie kupić...
Czekaj, bo zbieram drewno.
O, jest pierwszy dzień, okej. Ja kupuję, ja sobie kupię najdroższą tą skrzynkę i nic mi nie dało.
Mam jabłko! Uważaj, jakiś demon!
<laughs> One, one nas rzucają te...
<laughs>
No. Okej, mamy pierwszy dzień zaliczony. Ja idę po jakieś jedzenie, ja sobie na przykład po krowę.
A, a ja...
Ej, ale przetrwaliśmy.
To jest zupa?
Bo wiesz, że w tej, bo tej grze naprawdę trudno przetrwać. Całą noc trzeba walczyć.
O!
Która godzina?
Mam strzały!
Zawsze chciałem mieć chociaż jeden castle boost, chociaż. To dla mnie jest mega, mega, mega dużo dla mnie to jest. Ale to było moje marzenie.
Jadłem.
Chodź tu, krowo. Mam jedzenie.
Nie masz krowę, to będzie ci pomógł.
No tutaj z krowami walczę, powalcz z jedną kamieniem. Ja coś tu zbieram, a ty tutaj coś tam robisz.
Czekaj, bo ścinam drewno.
Ja ci daję tutaj jedną krowę przynajmniej.
O, giń!
Je- zbieraj tutaj krowy, żeby nie umrzeć.
Dobra. Ile drewna?
Albo, albo, albo chociaż te grzyby zbieraj. Jak chcesz przeżyć. Zobacz, jaki masz głód.
Ile drewna się... Nie, ty masz łuk, nie ja. A.
Rok, okej. No to ja sobie zaraz pozbieram kamień na ten piec.
Nic nie widziałeś?
Bo ja, bo ja mam takie itemy kozak. No nie jestem kozak, ale mam chociaż zbroj. Nawet nie mam. Okay.
Ile będę miał drewna, będę bogaty.
Nie chciałem flintu, tylko chciałem kamień.
Jakiś kamień mówisz, tak? A, jak ci...
No jest. Myślę, że wystarczy.
Ty wiesz, ile mam drewna? sześćdziesiąt dziewięć.
Okej, mam. Mam piec.
To masz. Mogę sobie zrobić do chesta. Zajebiście.
Okej.
Mm.
Ja sobie tutaj smażę jedzenie. Hmm? Dlaczego nie smażę?
Mm.
A bo to jest metal, to jest do metalu.
Gra w Minecrafta.
No to jest workbench, no.
Mam. Będę zbierał kamień. No, to nie da się. O, coś to.
Ej, zbroję robię. Ej, zbroję zrobiłem, człowieku. Zbroję. Będę lepszy. Będę bardziej wytrzymały.
Aha.
Aaaa! Okej, chciałem, żeby się wytrzymały. Ja mam trochę obrony. Wynoszę.
Nie, kurde, otworzyłeś to skubany. Skubany ktoś otworzył.
<laughs> Ej, ej, ty masz kilof skąd?
Ty nie uwierzysz.
Skąd ty masz kilof?
Yy, no z tego stołu, co byłeś.
A, skraftowałeś go. Tego chociaż.
No.
Skraftowałeś z tego stołu. To jest, to jest crafting table w tej grze.
No jakie?
Ej, tutaj możemy zrobić challenge, czyli...
Ja widzę gromady ludzi.
Ej, ej, pa, tutaj możemy zrobić challenge i zawalczyć z takim bossem. Ale nie rób tego, błagam! Ej, nie włączaj tego bossa, bo zginiemy za pierwszym razem. A nie chcę takiego zrobić.
A ja mam trochę kamieni i trochę...
No trochę pokazać,
<gasps> Mam pieniądze! Mam pięćdziesiąt jeden złotych! Ale...
jak ty wyglądasz. Ej, ja, ja zaczynam zabudowanie bazy. Ja zaczynam...
Skąd ty masz hełm?
No bo skraftowałem go, bo miałem metal.
No, ty masz metal, tak?
Ja zaczynam budować y, bazę.
A ja zaraz ubiję krowy.
No to idź, bo, te, bo dopiero teraz idziesz.
A masz! A masz! A masz! I pupę, i pupę. I masz, i masz.
Wiesz, że raz, zaraz to przyjdą te.
A miałcha. Ile miał sobie miałcha? Metal.
Idź tam, co ja zrobiłem. Nie, nie umiem budować w tej grze. Przynajmniej niech taka będzie, żeby no chociaż, chociaż obroniła.
No metal!
Zaraz wracaj, bo tu się respią. Chyba.
Dałem coś specjalnego.
No się respią. Tutaj nam bazę niszczą. Chodź tu. Będziesz mi rozwalał mojej bazy!
Och ty.
A nawet naszej. Ej, każda noc jest coraz trudniejsza, ci powiem. Obroń się tam siekierą swoją. Ja mam diamentowy miecz chociaż.
A gdzie ty jesteś?
Ja zjem surowe ten.
A, jakieś coś zbudowałeś coś. Aha.
No nie no, znowu ten. Ja go mam na hita.
Uważaj!
Ja mam go na hita.
O nie, dostałem pieniążki, mam sześćdziesiąt cztery.
Uważaj, biegną za tobą! Ty... No zabiją cię! Ale powiem, że to chyba... Ja chyba mój rekord to było przetrwać trzy dni, bo ta noc, każda noc jest coraz trudniejsza. No zabiją cię, człowieku! No zaraz nam workbencha rozwalą.
Dobra, no to chodź.
To jest nasza baza, ale jeszcze ściany zbudowali.
Tu.
Bij się, prawdziwy mężczyzna typie.
Zaraz, ej, masz mało H P, no patrz na H P! Zabiją cię.
Mo H P.
Patrz na H P. No i workbench nam rozwalili.
Jak włączyć um, ekwipunek?
Tab, tab. No pod naszą bazą jakiś siedzi.
Czekaj, bo ja mita.
Zjedz coś tam, ja idę upolować coś tam.
Miałko. Dobra.
Ja idę coś tam pozbierać, bo naprawdę.
A, czyli ty to zrobiłeś na kanapę?
Ta noc nie... Te noce nie są fajne.
Pomocy? Gram.
Warto aktywować. Ważne. Będzie w, w razie bardzo duże niebezpieczeństwo.
Kapelusznik, pomóż!
Co?
Albo nie.
Jezu. Ale tak ci nie spoko. Ale dwa dni przetrwaliśmy już. A co, spoko gra, nie?
Hmm.
Ja jadę po krowy. I muszę zrobić piec, który będzie działał. Bo zaraz znowu będzie noc.
No.
Tutaj nic się, bo tutaj trzeba szybko ogarniać rzeczy. Ile ty masz H P? Człowieku, zrób coś. Zobacz, ile ty masz H P.
No to daj mi chociaż się...
No krowę dawaj tą. Zabij.
Dobra. Nie pytaj, skąd ja mam koszulę.
No. Ja ci obiję te krowy. No. Zjedz coś, bo ty masz...
Jest mięcho. O, tutaj.
Ej, ty masz zbroję już.
Mm, tak.
Ej, dawaj, dobij tą krowę.
Nie, to jest koszulka.
Dobij ją. Ja ją zabiję. O, masz te mięso z tego.
Dobra.
Ja mam dużo.
Ale wiesz, że to jest moje, moja koszulka?
Okej. Nie chciałbym jej zakładać, bo wiem, co ty robisz w koszulkach.
Bo nie mam koszulki.
Czekaj, ja sobie spróbuję pomniejszyć ustawienia.
Co?
Mój komputer ma dosyć.
Pytam się, co ja robię w koszulkach?
Nie no, mam najmniejsze, ale komputer nadal.
Mam golda! Nie, nie da się.
Ej, myszka mi. Ej, myszka mi! Resem, o. Okay.
I mamy koło naszych domów ten. Mm, złoto.
To to, no to sobie możesz tam zebrać. Kurde, mi się jedzenie kończy, najgorzej.
A, to jest węgiel. Węgiel jak zawsze. Ale chociaż mam krowy do ubicia.
dwieście złotych. Okej, ja ubiję krowy, bo ja naprawdę umrę z głodu.
O, ja. Yy, nie pytaj, skąd ja mam tyle H P.
Nadal masz tak mało.
Padam.
Bo wyświetla, ile masz H P.
No jesteś, Daria. Gram i nagrywam na YouTube'a, Daria. Błagam. Jeszcze workbench skraftowałem. Co ja robię? Ale się przydadzą. Ja no zjem te surowe mięso już. A ja zaraz ten. Ile one dodają tyle? No to zjem ja. Okej, tyle mi wystarczy chyba na noc. Iron, jakiś Iron. Au, co mnie atakuje? A, ej, już się respią.
A. To się nie dziw.
Już się respią. Ja wolę się bronić. I, a ty lepiej wskakuj gdzieś i je bij.
Co mam bić? Bo nic nie biję na razie, bo szukam, bo szukam metalu. Metalu. Metlu.
Okej. Okej, ja, ja rozbuduję naszą bazę, żeby gdzieś się schować potem.
O, metlu.
Okej. Okay. Widzisz, co oni, co te wariaty robią. Zabijają nas. R, R, R.
O kurde, jest noc.
No właśnie. Ja już, ja już dobudowuję bazę. Żeby było się gdzieś schować. Chodź do naszej bazy.
O kurde.
Ona wystarczy nam na noc.
Eee...
Nie, no te gnojki nam bazę rozwalają.
Nie pytaj, co mi się stało.
A co się stało? Czy ty umarłeś?
Nie. Dobra, umarłem, bo dlatego, że mnie dobiły. Próbowałem ubić krowę.
Okej. Okay. Ludzie, jeśli chcecie jutro odcinek pod Secret Neighbor, no na pewno nagramy. To pa!
Tak.